No, ja chciałam pokazać taką technikę gobelinową i tutaj przerabiam taką torebeczkę. Teraz zobaczcie, zmieniam kolor między białym i czarnym. Teraz przerabiam słupek kolorem czarnym, ale wiem, że kolejne oczko będzie białe, więc nie kończę tego oczka jeszcze czarnym. To ostatnie przeciągnięcie, o, którego nie widać, bo ono tylko wychodzi, przerabiam już kolejnym kolorem białym. I teraz zobaczcie, teraz robię taki element biały, ale znowu to oczko i już kolejne, czy robię pierwsze przeciągnięcie w tym słupku na białe, ale wiem, że już kolejne oczko będzie czarne, więc tutaj kończę, przerabiam na kolorem czarnym. O, tu akurat mam taką sekwencję, gdzie zmieniam dużo i teraz znowu dwa kolejne oczka na czarno, czyli jedno oczko przerabiam tradycyjnie, słupek na czarno, ale już wiem, że kolejne, o, będę kończyć jako oczko białe, czyli pierwsze przeciągnięcie, ale z kolei drugie przeciągnięcie, o, już robię tutaj na biało, bo startuję w kolorze białym i teraz znowu tylko jedno oczko na biało, czyli tutaj na biało wyciągam raz i nie kończę tego słupka, bo już go kończę na czarny, czarno, po to, żeby, po to, żeby rozpocząć znowu tutaj przerobić oczko na czarno. I teraz dlaczego właśnie w ten sposób? Bo zobaczcie, teraz gdybym przerobiła to oczko na czarno, tak jakbym przerabiała nie zmieniając koloru, czyli na czarno, i teraz chcę przerobić na kolorem białym, czyli teraz dobieram sobie kolor biały, no muszę go przeciągnąć tutaj i przerabiam kolor biały, to i to będzie widać, to ja mam tutaj to białe oczko, ale widzę tą nitkę na czarno, dlatego właśnie to ostatnie przeciągnięcie w danym kolorze oczka, czyli tutaj wracam, wycofuję się z całego tego oczka czarnego, to właśnie całe przeciągnięcie, całe tutaj to oczko czarne, już myślę o tym, że zmienię kolor, czyli przerabiam do połowy na czarno, ale to przeciągnięcie robię już na biało po to, żeby no to kolejne oczko było w całości, w całości. I teraz tutaj przerabiam trzy oczka białe, czyli dwa pierwsze oczka, po prostu one są w całości białe. Nie myślę o zmianie nitki na biało. Oczywiście trzeba pomyśleć o rozwinięciu, rozwinięciu tak, żeby się nie plątały te nitki. A trzecie oczko, gdzie będę dokonywać zmiany, to robię tutaj na biało do połowy, ale już tutaj biorę o, tutaj to przeciągnięcie będzie na czarno, bo kolejna sekwencja to jest sekwencja tutaj kilku oczek właśnie na czarno. I teraz ważne jest w tym modelu, żeby te oczka przerabiać na szydełku w miarę, w miarę małym. Tutaj próbka na szydełku dwa i pół, bo pokażę Wam coś, co, się, co już skończyłam, czy nie przerabiałam do końca na szydełku trzy i pół, po prostu za bardzo to widać, nie ma tego efektu. O, podniosę, zobaczcie, no na szydełku dwa i pół ten wzór jest fajny, a na szydełku trzy i pół za bardzo widać no, tą teksturę.
No i program, który Wam podlinkuję, w którym robię rozpiski wzorów, natomiast tak ręcznie ją po prostu zrobiłam na kartce papieru i to jest ten wzór, który realizuję. Wiem, ile liczę oczek białych, ile czarnych, ale to jeszcze mówię, do wykończenia troszeczkę mi brakuje, jestem na początku tego wzoru, ale mam nadzieję, że wkrótce pochwalę się fajną torebeczką. Zapraszam na ciąg dalszy.